Dzień dobry ludzie i kosmici, jestem Dzioba na kanale Dziaboland. Dzisiaj mamy tutaj ziemnioka. Mamy dwa długopisy magiczne. I dzisiaj będziemy obierać ziemnioka długopisami. Bo nikt z was nie wiedział, że tak się da, tak się da. Każdy to wie. Przecież już teraz każdy wie, jak cały świat obejrzy to. Jak macie kogoś, kto nie wie, że można obrać ziemniaka długopisem, to wyślijcie mu ten filmik, udostępnijcie go, ale zanim jeszcze obiorę ziemniaka, zasubskrybujcie kanał, ten. Dajcie łapkę w górę, komentarz, zostawcie jakiś dzwoneczek. Nagrywamy już nowym telefonem. Dzięki, Peter, że coś tam zrobiłeś mi z tym telefonem i mi się udało ten nowy kanał mieć na tym, bo ten już był jakby taki zniszczony. I dobra. Jak zostawiliście suba i łapkę już, to możemy obierać. Mamy zwyczajnie ten. Eee, eee. O, udało się nawet trochę. O, o. Łatwo idzie. O.
Cztery godziny później.
A few hours later. Mam taką jeszcze sztuczkę magiczną z długopisem. To, że przytrzymacie to, pójdziecie do dołu i widzicie, możecie wyjąć to, zrobić coś takiego jakby, ale tym się będzie chyba wolniej obierać. Chociaż jest skuteczniej, to jest mniejsze i wolniej to robi. A, o, tak można robić, to jest też skuteczne. Fajne ziemnioki. Lubię, lubicie ziemniaki? Napiszcie w tym, w komentarzu, czy lubicie ziemniaki. No, kto nie lubi ziemniaków? A... Y. Jak? Ej, ale to skuteczne. Pamiętajcie, żeby nie jeść surowych ziemniaków, bo będziecie brzydolami i chore. Chorzy będziecie. Górek jak był mały, to jadł wszystko, co widział. Nie. Eee. Każdy lubi obierać ziemniaki długopisami. A długopisy mają dwa zastosowania, a nawet trochę więcej. Widzicie, taki są magiczny produkt. Długopis, najlepsza rzecz. Aha. Będę musiał długopis umyć po tym obieraniu dzisiejszym.
O kurde. Robota męcząca. Łatwiej to w ogóle obrać tym yy, obieraczką albo nożem, ale robię to przecież tylko po to, żeby było śmiesznie, no bo inaczej jak obierać ziemniaka nożem albo tym yy, obieraczką? To takie rzeczy by były nudne. Ten kanał jest najlepszy na świecie, nagrywam najlepsze rzeczy na świecie. Więc trzeba koniecznie zasubskrybować, bo jakieś y, trzy ludzie albo kosmici nie subskrybują mojego kanału, bo zazwyczaj taki mój przeciętny film ma jakieś takie yy, dwadzieścia cztery wyświetlenia, a mój kanał ma dwadzieścia jeden yy, subskrypcji, więc trzy osoby nie subskrybują mojego kanału. Normalnie matematyka na poziomie gimnazjalisty. Super, normalnie jestem mądry. I widzisz, Peter, jestem mądrzejszy od ciebie. Mimo to, że ja ciągle pały dostaję z matmy. Bo wiem, ile to dwadzieścia jeden dodać trzy. Pięć!
A,
Każdy to wie. Jak ktoś młodszy jest i nie wie tego, to nie oglądać, nie brać ze mnie przykładu, bo to jest żart. Że to pięć, wiecie. Eee! Stronął mi się ziemniak! A, mam twoją skarpetkę. Złapałem ogórkowi za skarpetkę. Du, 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 du. Du, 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 du. Tu, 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 tu. Szkoda, że nie mogę wam tego tak przyspieszyć.
osiem tysięcy godzin później.
Mhm. Się ogórek nauczy, że najpierw ile to godzina.
sześćdziesiąt sek-, nie, sześćdziesiąt minut.
Brawo! A ile sekund to minuta? <laughs>
Yy, sześćdziesiąt.
Twoja ulubiona liczba sześćdziesiąt jeden, której nie lubisz.
Ja nie lubię, bo,
<laughs> Nie wiem czemu, ale jej nie lubi.
bo na tym kanale są wiadomości.
Aha. Ogórek nie lubi wiadomości. To mała dzidzia jeszcze.
To ja mam mała dzidzia.
Tak. Jeżeli bierzecie ze mnie przykład, a macie coś lepszego do roboty, nie marnujcie czasu, weźcie nóż albo obieraczkę, naprawdę. Bo to tylko marnuje czas i takie januszostwo ciągle będziesz tylko to obierał, obierał, godzinę, w godzinę obierzesz jednego ziemniaka. Mimo tego, że ja wziąłem takiego malutkiego ziemniaka, no to co to ma być? No ja nie mogę.
Kupujesz pan ziemniaka, a później obierasz go długopisem, no. Do więzienia za to. Że ziemniaka nagrywam. Ziemniak. Musiałem ziemniakowi taką mini kominiarkę znaleźć, żeby ziemniak był zamaskowany taki. Tutaj jest jego kolega ziemniak, na którym były robione testy. Trochę się udawało. Yy.
Szybciej, bo zaraz się skończy czas.
No tak. Mam dużo czasu, jak teraz do szkoły nie chodzę z powodu tych egzaminów.
A ja nie chcę chodzić na świetlicę.
No a ty musisz.
Ale zostaję w domu.
Bo jesteś Januszem. Nie mówię tego, że to męczące trochę, ale to może mnie tak odprężyć. To jest takie odprężające. Takie obranie ziemniaka długopisem. Fajne takie dźwięki wydaje. Jak macie dużo czasu i wam się nudzi, spróbujcie koniecznie. O kurde, zapchał mi się długopis. Gdzie to było? A, obsypałem to ziemniakami. O, jaki ja Janusz. Ale sobie zajęcie znalazłem, akurat mi się nudziło.
Szybciej.
Szybciej, szybciej. Gdzie ci się ogórek tak śpieszy?
No bo zaraz się skończy czas.
No, skończy ci się czas. Zaraz się twój czas skończy. A, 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 a. Włączyłem speeda. No kurde, leci na wszystkie strony. A przynajmniej szybko to obiorę. Hop, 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 hop. Jak mnie przyłapią, że obieram ziemniaka długopisem, to normalnie wszyscy zginiemy, wiecie? Nie polecam obierać ziemniaka długopisem, naprawdę, bo wiecie.
Nie, wszyscy zginiemy.
Tylko narobicie bałaganu, ziemniak będzie brzydko obrany, taki brzydki będzie, a wy to zjecie i umrzecie. Ale rymuję, zjecie i umrzecie.
No bo ty nie czujesz, jak to mówisz.
Cicho bądź. Dobra, to ty. Złapałem. Teraz jeszcze jedne rymy. Daj suba, bo cię zje Kuba. Super, normalnie.
Ale cheaty. Doskonale zagospodarowałem czas. Czas na obieranie ziemniaka, czas na wrzucenie tego filmu. O kurde, ten film pewnie dwie godziny będzie mi się wrzucał. Chociaż nie wiem, bo może, może nowy telefon będzie lepszy od tamtego zniszczonego.
Zaraz ci się skończy czas.
Skończy się zaraz twój czas, cicho bądź. Na tym telefonie mam dużo pamięci, więc mi się nie skończy. Dobra. Ziemniak jako tako obrany, nawet trochę dokończymy to jeszcze tym.
Już zaraz ci się skończy czas.
Cicho bądź, kurde, psujesz nastrój. Ja się wyluzowałem, obierając ziemniaka długopisem, a ten zaraz ci się skończy czas. Na, zie- na obieranie ziemniaka długopisem nigdy nie kończy się czas. Można to zrobić wieki. No i dobra, powiedzmy, obraliście sobie takiego ziemniaka. Trzeba umyć długopisy, bo jak ja tym będę pisał. Oto biorę, kurde, długopis do, od mojej sztuczki magicznej. Czekaj. Wlazło mi tam coś. Ale normalnie. Co ty zrobiłeś? Rzuca mi nowym telefonem, Janusz. I teraz po prostu... Uh. No. Popsute. Ale to co? Magia. Ziemniaczany ten. Długopis. Teraz tak wbijcie jeszcze w długo, długopis w ziemniaka i tak upieczcie to. Będzie wspaniale. Dobra, to chyba będzie na tyle. Bałagan tutaj jest bardzo. Będę musiał to posprzątać, ale tutaj jest kominiarka dla ziemniaka. Patrzcie, jaki piękny listek. Du, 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 du. Ja i pan Ziemniak będziemy się z wami żegnać. Zostawcie subika, łapeczkę w górę. Yy, piszcie komentarze, zostawcie dzwoneczek i ja i pan Ziemniak się z wami w ten yy, żegnamy. Drugi pan Ziemniak też. Papa, pa, wyłączaj to na